We wtorek, kiedy wychodziłem o piątej rano do pracy, spotkałem patrol na ulicy Mariackiej, spotkałem patrol wyjeżdżający z bramy ulicy Prudnickiej i tego, co zamierzają zrobić, żebyśmy się czuli bezpieczni. Tydzień temu o godzinie dwudziestej drugiej na ulicy Prudnickiej bestialsko prawie zamordowano młodego mieszkańca Nysy. Na jego miejscu mógł być każdy. Mogłem być ja, mogli być państwo, którzy siedzą z boku, mogli być państwo, którzy stoją po mojej prawej stronie.
Ja wiem, wiem, o czym pani myśli.
Pewną młodzieńczą nadgorliwością czy gorliwością, a między przestępczością, której dokonuje się bestialskiego pobicia, prawie zabicia człowieka, jest niesamowita różnica.
Myślę, że... Nie, nie, nie mówiąc już Ale tak było niestety.
My nie wrzucamy sami młodzieży i wszystkich do jednego worka.
No, wiem, o czym pani mówi. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Wiemy, że młodzież jest różna, każdy z nas robił może w życiu rzeczy, o których niespecjalnie da Państwu treść tej petycji oraz przedstawi w skrócie, na czym polega wniosek.
Proszę bardzo się podpisywać. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Wniosek dotyczy stworzenia efektywnego systemu bezpiecznego.
Ale tu nikogo, tu nikt nie przyjdzie.
Ten monitoring, jeśli ma spełniać swoje zadanie, to musi być dzisiaj monitoring, ta kamera, która jest na ulicy Prudnickiej, do niczego się nie przydaje. Tak prawdę powiedziawszy, to jedynie odtwarzając w niej tylko widok z kamery, jak już się coś wydarzy, czy coś tam się czasem nie nagrało. Po co nam kamera za sto tysięcy i joystick za sto tysięcy złotych, skoro nie jest to w żaden sposób wykorzystywane i nie przyczynia się do poprawy naszego bezpieczeństwa?
Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się tutaj dzisiaj w odpowiedzi na bestialskie pobicie młodego mieszkańca Nysy Tomka Kloca przez bezkarnych jak dotąd bandytów. Publicznie podnosimy kwestię bezpieczeństwa mieszkańców na ulicach i zwracamy się z, z niniejszą petycją do komendanta powiatowego policji, burmistrza Nysy, starosty nyskiego, komendanta Straży Miejskiej w Nysie, prezesa Sądu Rejonowego i pani prokurator rejonowej w Nysie. Żądamy wyłapania i surowego ukarania wszystkich bandytów biorących udział w sobotniej masakrze. Po drugie, zapewnienia trwałego poczucia bezpieczeństwa i trwałego ukrócenia bezkarności dla dokonujących nawet najmniejszych rozbojów. Żądamy wypracowania skutecznych mechanizmów ochrony ludzi przed narastającą przestępczością, które pozwolą steroryzowanym mieszkańcom odzyskać zaufanie do policji i reszty wymiaru sprawiedliwości.
Potem wyłapią albo nie wyłapią. Z piętnastu osób siedzi cztery do sprawy. A co z resztą? Co z gościem, który stał i nawoływał do tego koczakiem, który właściwie co? Nie można mu postawić zarzutu sprawstwa kierowniczego? Prokuratora nie może tego zrobić?
Zwracamy się również z konkretnymi wnioskami dołączonymi do niniejszej petycji do władz miejskich i powiatowych o zorganizowanie skutecznego systemu ochrony mieszkańców przed bandytami i narastającą przemocą publicznymi
System nie funkcjonuje. Nie funkcjonują sądy, nie funkcjonuje policja, nie funkcjonuje prokurator. I dlatego dochodzi do takich bestialskich pobić, bo jeśli jest zapewniona bezkarność, ludzie czują się bezkarni, to przekraczają kolejne granice. Chcemy zatamować i bardzo bym prosił, żebyście nam pomogli. Jeśli podaliście nam swoje adresy kontaktowe, to będę się z wami kontaktował, wpiszę was na listę kontaktową i przekażę wam, co dalej w sprawie, bo mam nadzieję, że dzisiaj się nie skończy po prostu na samym
Żądamy, aby realizacja tych wniosków dokonana pierwszoplanowo. Szanowni Państwo, zapraszamy każdego podróżnego do naszego stolika i prosimy o podpisanie tej ważnej petycji.
Zobaczymy, co będzie, sam nie wiem, co będzie, ale coś trzeba było zrobić. Także dziękuję, że przybyliście na zgromadzenie.
Rozmawiałam dzisiaj z rzecznikiem Nysy, prosiłam o wypowiedź, on powiedział, że nie, bo to kampania wyborcza.
Petycję można podpisać tu na tym stoliku. Serdecznie zapraszamy.
Kampania wyborcza kogo?
Pana Sanockiego.
Dlaczego pani burmistrz nie prowadzi z nami tutaj swojej kampanii wyborczej? Chciałbym, żeby ona tutaj przyszła i prowadziła swoją kampanię wyborczą, żeby posłowie Platformy Obywatelskiej, P S L u, S L D, starosta, żeby wszyscy tutaj przyszli i prowadzili z nami kampanię wyborczą. Czy pani słyszała tutaj nazwisko Janusza Sanockiego do tej pory? Czy ja nawołuję do głosowania na kogokolwiek? To nie ma najmniejszego znaczenia. Jeśli burmistrz tak mówi, to niestety lekceważy nas. Nie wie w ogóle, nie czuje naszego problemu. Tak się składa, że zarówno pani burmistrz, jak i komendant policji nie czują się niebezpieczni, bo nie mieszkają na naszej dzielnicy. Oni mieszkają na, już de facto w gettach, w których, które zawsze są patrolowane. Niedługo mogą się odgrodzić tylko płotem z drutem kolczastym, wynająć sobie prywatną ochronę. Ale to wszystko mają zrobić mieszkańcy tej dzielnicy?
Po co tu w takim razie jesteście?
Tego nie będzie.
Jaki jest cel tego zgromadzenia?
Przede wszystkim jesteśmy tutaj dlatego, że ktoś musiał coś zrobić. Jeśli ja dzisiaj słucham deklaracji o podwójnych patrolach, to pytam, jak długo te podwójne patrole będą i gdzie one są. To jest tylko pokaz siły mający na celu pokazać mieszkańcom, że proszę, jednak coś robimy. A to jest pic na wodę. Za miesiąc tych podwójnych patroli nie będzie, bo oczywiście nie ma na nie pieniędzy. System bezpieczeństwa w żaden sposób się nie zmieni, a to zawiódł system. To nie zawiodło po prostu jedno, to nie jest jednostkowa sprawa. Nie działa system, który nie daje ludziom poczucia bezpieczeństwa i nie zapewnia tego bezpieczeństwa.
Zamierzamy następujących działań. Zainstalowania kamer obejmujących się